Dobra, powiem, że po prostu ten. Ja mam serwer, który ma anty-cheata. On takie, ja mam cheaty?
<laughs>
Jak ja to uwielbiam. Nie, ale miałeś kiedyś tak, że idziesz do Netheru, ale wkraczasz innym portalem, a tu jesteś tysiące kratek od twojego domu.
No tak. I to dużo razy.
O, bambusy. Zbieramy.
A te ostatnie kordy to były plusowe czy minusowe?
Ostatnie minusowe.
To źle idziemy. A nie, no źle idziemy, tędy musimy iść.
No tak, no tylko szłem po bambusy.
Ty właśnie, dawaj bambusy, będziemy mieli te bloki bambusowe.
I zrobimy farmę bambusu. To będzie ilulo. Dobra, a jak będziemy mieli tego villagera, który za patyki sprzedaje emeraldy.
Mhm.
Opie, kasa zarobiona.
<laughs> Ja wiem.
Ja będę musiał się enchant dodać.
Trzeba sobie zrobić ten enchant, że powraca.
No. I może z tymi piorunami. Wtedy możemy tego creepera
No.
będziemy mieli wtedy.
Gdzie ty idziesz?
Wpadłem do jakiejś dziury.
To chodź. Chodź tutaj na górę chodź.
Bo tędy musimy iść, bo tak to idziemy dalej.
No wiem, ale ty skręcasz, w lewo, ty źle idziesz.
Tutaj wracamy do domu.
My mamy iść prosto. Gdzie ty idziesz?
Ale no chyba wtedy od razu idę te dwie kratki.
No właśnie, teraz nie, bo teraz idziemy na pierwsze to teraz idziemy na plus, a my mamy iść na ten. A my mamy iść cały czas, żeby spadało. Na to pierwsze. Nie widzisz?
To tam gdzieś jest nasz dom. Tam. Tam byśmy musieli skręcić, żeby od razu trafić do naszego domu.
Tak idziemy. Tak, teraz jest git.
Tak, bo od razu skręcamy o dwie kratki. Ja mówię, skręcamy. Skręcamy o dwie kratki. Be like Minecraft. Twój PC. Jeśli skręcasz kratki, jak samochód. Ale szkoda, że nie możemy grać na serwerze. Jakim mój brat tutaj przyszedł. Gdzie ty jesteś? O Jezu, idź, Milan. Akurat jak robię live, Milan. O, siema. Będziemy musieli zrobić farmę creeperków. To my już będziemy prędzej, szybciej przez te drugie kratki niż przez te pierwsze. I przez drzewa będzie szybciej. O, jest fioletowy ten. Łom.
Ej, jest lawa. Dawaj, ja ten. Dawaj, zbieramy obsa i robimy portal, nie?
A ja mam przecież 15.
Przecież mówiłeś wczoraj, że masz 5.
No, znowu live oczywiście, jak żeby.
Powiedziałem, że mam 15.
Zero osób, więc go. Jak tam zero osób?
Dobra, my ci też możemy zrobić portal i po prostu pójść na te kratki, jak chcesz, ale dobra.
Jak tam na zero osób się nagrywa? Jak tam?
Zamknij łeb.
Fajnie się nagrywa na zero osób?
Zamknij łeb.
Zrobię
Yo, zero osób na live, pozdrawiamy każdego.
No, będziesz tylko ten. Tylko przeszkadza jak zwykle.
Pozdrawiamy każdego. Zero like, zero osób na live.
O Jezu.
Serdeczne pozdrowienia.
Jak ja to uwielbiam.
Aha, okazało się, że ja cały czas byłem wyciszony na moim live. <laughs> O, teraz mnie słychać. Dobra.
Witam. I żegnam.
Co?
To tak jak wczoraj widz do ciebie napisał, że musimy pójść do Netheru.
Kupa. Śmierdzi.
No.
Teraz trzeba uważać, bo nie wiemy, gdzie nas zrespi. Na pewno tam musimy iść.
Ale zamknij mordę.
Zamknij pysk.
Ty masz pysk.
Te chłopie, my nie jesteśmy aż tak daleko od naszego portalu w Netherze. Chłopie, lepiej iść.
No, czekaj, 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 czekaj. Muszę coś zrobić.
O.
O, dobra.
A ja wolę też zapisać tutaj kordy.
A ja nie zapisywałem kodu.
Ale ja tutaj zapiszę kordy, żeby w przyszłości przyjść i po prostu robić jakieś podróże. To dobrze idziemy?
Chyba? No chyba tak.
Poczekaj, bo ja muszę... Jakie były kordy? Dobra, widzowie, na chwilę muszę wstrzymać transmisję.
O, cię kręcę.
Musimy iść na 36, 92. No to tak, dobrze szliśmy.
Ok. O, cię kręcę. Spajki.
Dobra, chodź, dobrze szliśmy. Nie, tak?
Dobra. No tak, tak, tak.
Aha, no drugie kordy przecież są na plus, nie na minus.
Ale możemy iść tędy przecież, tędy pójdziemy.
Ale tam idziesz na minus.
No, ten na plus. Ale to nie lepiej najpierw zrobić tych pierwszych? Nie lepiej zrobić tych pierwszych najpierw?
No dobra, jak chcesz, ale jak będziemy szli dłużej, to będzie problem.
Ale tam i tak będzie szybciej niż byśmy normalnie poszli.
Problematus. Na pewno w 15 minut będziemy w domu.
Co ja zrobiłem?
15 minut. Słuchaj, 15 minut później.
Czemu? O, Bastion!
Basty...
<laughs>
Ej, to chyba jest skarbowy.
No, to są dwa. A nie, to jest wieża. To ty idź na wieżę, ty idź na wieżę. A ja pójdę sprawdzić, czy to jest skarbowy.
To jest skarbowy.
Bez kitu. Let's go.
Chłopie. Nie dość, że się zgubiliśmy, to jeszcze znaleźliśmy tutaj.
To jeszcze znaleźliśmy bastion.
Dzięki, Minecraft. O, mam fragment nederytu.
Przynajmniej teraz nas lubią. No to git. Dobra, zobaczę, co jest w środku. Co jest? Diamentowa zbrojka.
Jaka?
No, są dwa spodnie i jeden hełm i mam kolejny ulepszator.
No dobrze.
Jeszcze złoto. Nie!
Palę się, palę się.
Uważaj, uważaj, uważaj. Ja idę po kolejną skrzynkę, bo tutaj widzę.
O, ja wezmę żelazo.
Obsydian mogę wziąć. Dawaj cały lutujemy, dawaj cały lutujemy.
Tak, no to jest plan. Ale pamiętaj, żeby też złoto zbierać, bo to będzie ważne.
To ty zbieraj, bo ja miejsca nie mam.
Ja mam akurat 43 bloki żelaza. Złota.
Złota. Czekaj. Me gustas, me gustas, me gustas español, me gustas.
I mam dwa schematy, jakby co. Mam prawie tak. Chłopie, prawie mi do lawy wpadł strzał tylko.
Co już wyciszysz to
Co?
Już wyciszę.
No bo ty jak zwykle tam.
Ale była beka, chłopie, jakby wpadł.
Zero osób.
Mam skrzynię.
Kto pytał?
Dobra, idę na dwójeczkę.
Dobra, jestem, widzowie. Tego co widzę, to Dominik gdzieś poszedł. To? Ty tępy idioto na mordę.
Na co? Na co? Jeszcze raz. No to.
Będziesz tylko na złość robił, debilu.
Nie masz kanału?
No.
Proszę bardzo, proszę bardzo. To ci wszystkie filmy.
Dobra, jestem.
Sam robisz najpierw na złość, a potem masz problem. Jak zwykle zresztą.
Debilu. Dobra, jestem.
Ja też. Byłem tak zbuduję. Może idziemy do wieży, zobaczyć, czy coś jest dalej, bo nie wiem, czy wczoraj przeszukałem. Tam musimy lecieć.
Gdzie?
Podaj, ale to myśli.
Czekaj, czekaj. No nie doleciałem. Boże. Oh.
Bo to ja już poszło. O! By przeoczył kolejny netherite.
Git.
Po pierwsze, przeoczyłem jedną skrzynię. Dobra, ile masz netherite'u?
Ile mam netherite'u? No mam na dwa itemki mam.
Ale dobra, to ja ci dam ten cały netherite.
To czekaj, czekaj. Daj, daj, daj.
O kurde. Masz jedną sztabkę netherite'u nawet.
Cyk. No. No to już mamy.
No dobra,
No to mamy na...
to ty weźmiesz jedną, a ja wezmę drugą. Co ty na to?
No dobra. Siema grubasek.
Dobra, to lecimy do domu.
Siema grubasek. No to idziemy już do domu.
No, w tamtą stronę. Chodź.
Czemu nie grasz ze mną? Bo nie mam czasu. Teraz muszę nagrywać filmy.
No, my z Natanem już dużo nagraliśmy.
No zapas też nagrywamy.
O, nie mamy czasu, żeby grać z widzami. Ale może jak będzie jakiś event, to możemy nawet pogadać z wami.
Będzie jakiś event.
Masz tylko na razie jedno opakowanie sobie otwórz.
Mama.
Kurwa, popsuty wyszedł.
Mama.
Co?
No bo ja wcześniej nagrywałem, a on znowu puszczał. Przychodził. Specjalnie.
Natan, jesteś wyciszony, jakby co.
No nie mogę tego.
Nie mogłeś urwać Natan. Oj, co ja robię?
Ja właśnie nie mogę.
Czemu nie zjadłeś tego? To jest twoje, to jest twoje, nie?
Nie chcę już. Hmm?
Jedno i drugie jest twoje.
Gdzie to wyrzucić?
Zaraz.
Natan, nie słychać ciebie. A, dobra.
Tu już złożyć. Kurwa. Odejdź. Ja pierdolę, rzuciłam tabletki za kurwa. No, jeszcze się zatrzymam. Nie wstałam.
O kurde. O, o! Prawie by spadł. Witam widza. Witam, witam.
No Boże!
Muszę coś tylko sprawdzić na tablecie.
Boże, jak tu parno jest. W domu jest tak nagrzane. Odsuń się.
Tam. Tam widzę. Jak mnie nie słychać, to będę po prostu pisać na czacie, a tak to po prostu jeszcze tylko będę gadać. Jesteś? Ale co? Powiedzieć na live czy?
Mogłaby jeszcze opalić.
Bo ktoś mi ogląda mojego live'a. A, dobra.
No.
Musimy tam iść. My mamy iść tam. Bo musiał wykopać. Muszę teraz wziąć. No. No dobra.
No mów.
No to mamy jeszcze jakby około 900 kratek do przejścia.
No to jedź i kup. No nie odkładaj tego, tylko pojedź i kup je. No. No to masz jeszcze.
Ja sobie zaraz pójdę po jakieś jedzonko.
O, gorąco.
Okej?
Co? Nie, siedział koło Fortuny z jakimś facetem. Ale ten facet tyłem siedział, więc nie wiem, nie przyglądałam się zresztą, widziałam tylko dziobka.
Dobra, musimy iść o tak. Ale to na razie polecę.
Nie wiem.
A ja chcę korzystać mądrze, a nie
Jakiś jasny, ale <laughs> na pewno jaśniejszy od dziobka.
20 sekundy, a później dobrze zrobimy, ale musimy się pożegnać ze swoim HP. Dobra, chodź. Dobra, tutaj na górze. Witaj tam na dole. To jest ryzyko robić.
Oj, ile to do zapłaty będzie? Ja pierdolę, te rachunki za prąd to ja nie wiem.
Dobra, widzowie, ja zawracam.
Najbliższy jest 299 z groszami, a kolejny już 325 za prąd. Kurwa.